Restauracja, kiedy pan słucham?
E, witam, z tej strony Stanisław Kleszcz. Mm, chciałbym zamówić pizzę.
Tak?
E, grzybową bez ciasta.
Słucham?
Grzybowa bez ciasta.
Jeszcze raz, proszę powtórzyć, bo nie usłyszałam. Jeszcze ja- jaka pizza?
Grzybowa bez ciasta.
Jak bez ciasta?
Mm, no nie wiem, jakoś. Jest taka możliwość?
Mm, Nie, nie, jak, no bez ciasta nie da się zrobić pizzy.
O cholercia. A co pani poleca w takim razie, jak nie pizza?
Pizzę, a mm, zależy dań mięsnych, przekąski, zupę, ryby mamy również, albo pasty, carbonara, szpinaczy, kurkowy.
Mhm. Wie pani co, ja jestem wegetarianinem, no ale lubię sobie zjeść mięsko, prawda, jak to tak mm, się e, mówi i robi. Także może tortille, a...
Chyba że rybę pan by chciał, pstrąga albo grillowany łosoś.
No wie pani, ja wdupcam rekina całego.
Słucham? Słucham jeszcze raz? Halo?
Tak?
Tak?
No i co pani mówiła, może pani powtórzyć, bo coś mnie przerwało.
Może, może rybę? Chciałby pan pstrągę, grill- grillowany łosoś jest.
Ale... Mhm. A kiedy łowiona była?
Słucham?
Kiedy była łowiona? Halo?
Tak?
Zadałem pani pytanie.
E, dobrze. E, <clears throat> ja nie wiem, kiedy ona była łowiona.
<clears throat> O, to mamy problema, kurde. <laughs> Dobra. To w takim razie może nie ryba, coś innego. Może coś do popicia, jakiś procencik, co pani poleca?
Chyba że pan by chciał tutaj y, zjeść może e, tagliatelle, to jest makaron.
Mhm.
Na przykład spina, spinaczy, to jest sos śmietanowy, szpinak, filet z piersi kurczaka, cebula, czosnek.
Pojechała pani po bandzie, kurde, tak szybko pani mówi. Hmm.
Mm. W makaronie spinaci ma pan sos śmietanowy, szpinak, filet z piersi kurczaka, cebula i czosnek.
Mhm. Mhm. Nie. Nie wie pani, po czosnku to śmierdzi, wali z ryja, także chyba nie. Mm. A coś innego w ogóle? Co tam jeszcze podajecie?
Nie no, zależy na co pan ma ochotę, albo dania mięsne, albo zupa.
No z tego wszystkiego to chyba na panią.
Chyba że pierogi, pierogi chyba, że pan by miał ochotę.
Jakie?
Z kapustą i z grzybami i pierogi ruskie bądź z mięsem.
O, ruskie ze wschodu, kurde, dobre, dobre. A ile jest w jednym, w jednej porcji, ile grzybków jest? Yy, grzybków, kurde, pięć pie...
Pięć, pięć pierogów. One są bardzo sporawe, więc na pewno się pan naje.
Kurwa, to brzuch mi pęknie. Nie wam. Mhm. Także no grzybki.
Czyli pierogi?
No chyba pierożki zamówimy, no bo co no. Wie pani co?
Pierogi ruskie?
Albo, no ruskie, ruskie ze wschodu, no. Tylko wie pani co? Ja chyba zadzwonię potem, no. Wie pani czemu?
Tak.
<laughs> Chyba sam nie wiem.
Dobrze, to proszę się zdecydować i najwyżej zadzwonić. Jeśli pan, no ja podałam tutaj panu yy, z naszej karty menu.
Jaka pani miła panu, mm, dziękuję pani. Ży...
Dobrze, w takim bądź razie, no jeśli yy, do dwudziestej pierwszej mamy czynne, więc jeśli pan się zdecyduje, to tutaj proszę zadzwonić.
Oczywiście. Życzę miłego wieczoru.
Pizza Fresh, słucham.
Witam, witam.
Halo? Tak?
Z tej strony Stanisław Kleszcz. Chciałbym zamówić naleśniki, um, devolaja, spaghetti i kolację kontynentalną croissanta bez masła.
Aha, ale to nie u nas pani nie zamówi, bo my nie mamy tylko pizzę.
Ale ja był, patrzyłem na stronie internetowej i było to wszystko wypisane.
No niemożliwe. Jest Fresh, fresh Pizza. Jeżeli pan dzwoni do Fresh Pizzy, to my mamy tylko pizzę, niestety.
No dobrze, no, mm, mm, to może być pizza.
No dobrze, to jaka pizza i na jaki adres?
A jaką polecacie?
No wie pan, no zależy, jakie, co tam pan, pani lubi? Czy pan, przepraszam, bo tak nie, nie, nie dobrze słyszę.
Możesz mi mówić ono.
Aha.
Mhm. Także... Mm, no, a może jest jakaś taka wiejska, takie wie pan, szyneczka, mm, serek, boczuś?
Tak, jest pizza taka, tak, z boczkiem, z pieczarkami.
O kurde, no to takie coś jak lubię. To będzie. Mm, a może do tego dwa sosy?
Można dwa sosy.
Hm. A jak?
Jaki rozmiar jeszcze? Bo mamy cztery rozmiary, mała, średnia, duża i największa. dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści albo pięćdziesiąt.
Może pan powtórzyć jeszcze raz, bo żem się trochę ten...
dwadzieścia, dwadzieścia centymetrów, trzydzieści, czterdzieści albo pięćdziesiąt centymetrów. Cztery rozmiary, to musi pan jeszcze rozmiar wybrać.
Mm, to ja lubię duże, to będzie pięćdziesiąt.
A, a, y, mhm.
Dobrze, czyli pizka pięćdziesiąt i dwa sosy. Tak, jakie sosy?
Mm, mm, a macie pomidorowy?
Mamy pomidorowy, czosnkowy, ostry.
Mhm. A kto pomidorki wyciskał?
I to jest gotowy sos, no niestety taki.
Mhm, dobra, to spoko, spoko, no będzie, będzie. Mm, to tak. Mm, no to w sumie wszystko chyba, nie?
No dobrze, to jeszcze jaki adres są, żeby to przywieźć ładnie.
Mm, wie pan co, bo ym, ja chyba się zbiorę i tam podejdę, dobrze? Do której macie restaurację?
No a wie pan gdzie w ogóle?
Mm, No tak, pisało na internecie. Bułgarska, prawda?
Tak, tak. No to do dwudziestej pierwszej trzydzieści.
A, to się zdążę, zdążę, spokojnie. Sandały się ubierze i wszystko będzie dobrze, dobra. No to siemano, trzymaj się kolego, no.
Numer telefonu jeszcze potrzebuję.
No to tak, dziewięć dziewięć siedem, siema.